Serdecznie zapraszam Cię do dołączenia do oryginalnego programu rozwojowo-szkoleniowego opartego na holistycznym podejściu do człowieka. Program zbudowany jest wokół rocznego cyklu Słońca i Księżyca, koncentruje się na związku człowieka z naturą, bazuje na wiedzy psychologicznej i astrologicznej. Program składa się z materiałów tekstowych, z cyklu 12 mini książek elektronicznych, astroprzewodników oraz filmów z ćwiczeniami. Astroprzewodnik jest czymś znacznie więcej niż tylko szkoleniem astrologicznym. Jest wyjątkowym programem transformacyjnym. Obok części teoretycznej zawiera również zestaw ćwiczeń, propozycji ćwiczeń psychologicznych, medytacji, afirmacji, rytuałów i zabiegów odpowiednich na dany czas, które pomagają uzdrowić siebie, uzdrowić swoją codzienność i zmienić swoje życie. W astroprzewodnikach znaleźć można liczne odwołania do religii, kultury, filozofii, mitologii, wierzeń, legend oraz tradycji ludowych. Astroprzewodnik ma wymiar alchemiczny. Dużo miejsca poświęcam pracy z żywiołami, magii naturalnej, magii kolorów i świec. Całość osadzona jest jednak w realiach codzienności i służyć ma rozwojowi osobowościowemu i poprawie jakości życia. Przewodnik jest mocno podszyty psychologią, dlatego równie dobrze można potraktować go jako poradnik psychologiczny, a także jako roczny kurs rozwoju osobistego. Astroprzewodnik oparty jest na wiedzy psychologicznej, tak jak powiedziałam, oraz na wiedzy ezoterycznej. Dotyczy szeroko pojętej pracy z energią, więc nie tylko astrologii, ale też numerologii, kart tarota, tematu przeznaczenia, losu, karmy, powołania, drogi życia, duchowości ogólnie, również tematu relacji, relacji z bliskimi, relacji z partnerem, partnerką, relacji z rodziną, a także relacji z pieniędzmi, relacji z pracą, ale przede wszystkim relacji z samym sobą, relacji z naszym ciałem, więc też temat zdrowia, zarówno fizycznego, jak i psychicznego. Temat takiej wewnętrznej równowagi, wewnętrznego spokoju i wewnętrznej harmonii.
Ten program opiera się także na moim ponad 15-letnim doświadczeniu w pracy terapeutycznej z ludźmi. Jest też efektem moich osobistych doświadczeń i prowadzonych przez lata na własną rękę badań. Prezentuję w nim swoje autorskie podejście do szeroko pojętej pracy z energią,
którym chętnie dzielę się na szkoleniach i sesjach i które sama z powodzeniem stosuję na co dzień. Dzięki udziałowi w programie nauczysz się uważności, nauczysz się regulować emocje, dowiesz się, jak żyć w zgodzie z naturą i całym wszechświatem. Zadbasz o swój wewnętrzny spokój i poczucie bezpieczeństwa. Możesz sprawić, aby twoje życie stało się lżejsze i radośniejsze. Szczęścia można się nauczyć. Poczucie szczęścia można w sobie rozbudzić i warto je pielęgnować. Daj się poprowadzić. Zaufaj mi i dołącz już teraz.